Cześć, witam Cię w kolejnym odcinku serii 100 pytań, które warto sobie zadać, zanim napiszesz, wydasz i sprzedasz swój e-book. Pamiętaj też, że czeka na Ciebie specjalna lista, z której możesz skorzystać, czyli wszystkie te 100 pytań jest zebrany w wygodny PDF, który po prostu możesz pobrać, więc poszukaj poniżej filmu linku, zostaw swój mail i na maila otrzymasz to przygotowane przeze mnie kompendium pytań. Jedziemy. Dzisiejszy odcinek jest poświęcony redakcji, czyli spójrzmy teraz na to, co tworzysz lub już napisałaś. A pierwsza rzecz, która ma duże znaczenie na przykład na stronie sprzedażowej, bo jeżeli masz bardzo dobrze napisane tytuły rozdziałów, czyli pytanie brzmi, czy każdy rozdział ma jasny, zwięzły i przekonujący tytuł. Jeżeli tak jest, czyli tytuł mówi o tym, co jest w środku, a nawet podpowiada, że tak powiem, albo pokazuje, dlaczego to jest ważne, albo zadaje pytanie, to bardzo dobrze jest użyć wtedy na stronie sprzedażowej spisu treści, bo jeżeli twój spis treści jest totalnie nieinteresujący, typu wstęp, zakończenie, lekcja pierwsza, lekcja druga, jakkolwiek, nie ma tam żadnej treści, żadnej materii, która człowieka zainteresuje, no to nie ma sensu umieszczać spisu treści, ale w momencie, kiedy umieszczasz ją na stronie sprzedażowej, to masz jeszcze jeden, jak to się mówi, powód, dla którego ja mam sięgnąć po twój ebook, bo ja zanim kupię, to ja się dowiem, o czym ten ebook jest, bo nawet spis treści daje mi informację właśnie o tym. Ile razy otwierałaś fizyczną książkę, szczególnie jak to miał być jakiś podręcznik, i czytałaś spis treści, żeby się dowiedzieć, o czym jest ta książka i czy warto ją kupić. I to trochę przypomina tą sytuację. Więc tytuł ma znaczenie rozdziału. Następna historia. Czy twój temat e-booka w ogóle nie jest za szeroki? Piszesz, jesteś w 10. rozdziale z 40 i właściwie masz już 200 stron. To znaczy, że prawdopodobnie <laughs> albo na pewno no, pojechałaś za dużo, za szeroko i tak dalej. Bardzo częstym błędem, który twórcy popełniają, jest to, że piszą e-booka ślizgając się po falach, czyli chcą napisać o tak bardzo dużej ilości treści, że nie są w stanie wejść w głąb i napisać dokładniej, o co chodzi. I odbiorca, który czyta, może mieć wrażenie, że ty się na tym nie znasz, tylko piszesz ogólniki. A często jest tak, że to w ogóle z tego nie wynika, tylko wynika z tego, że my chcemy tak dużo powiedzieć, tak dużo napisać. Więc sprawdź, czy twój temat nie jest zbyt szeroki. Może warto by było go zawęzić. Może nie odżywianie kotów, a na przykład odżywianie kotów, które są wykastrowane, albo kotów, które mieszkają w domu. Czyli niby karmienie kotów, ale na przykład już wąsko, tak? Albo sucha karma u kotów, tak? Czyli dać jakby wycinek tego, o czym można by było też napisać. Może warto będzie napisać serię e-booków, czemu się ograniczać. Następna historia. Czy masz już stworzony tytuł i podtytuł dla swojego e-booka? Jestem zwolennikiem, aby tytuł, jeżeli nie przyszedł Ci od razu do głowy fantastyczny temat, żeby to stworzyć na samym końcu, jak już ten materiał jest, bo wtedy już wiesz, o czym jest twój e-book, bo często ludzie nie do końca idą ramowo, czyli nie, że mają wszystko rozpisane i uzupełniają treścią. Więc często ten tytuł powstaje na końcu, co nie jest niczym złym. Może też powstać na początku, to też jest okej. I warto by było, żeby tytuł był i podtytuł, bo podtytuł również pełni rolę marketingową i sprzedażową, bo człowiek może się dzięki temu dowiedzieć coś więcej, bo często w tytule nie jesteśmy w stanie umieścić wszystkich informacji. Na przykład ja mam e-booka, e-bookowa rewolucja i teraz można by było pomyśleć, no ale o co chodzi? O to, że w ogóle są e-booki, że wyparły trochę książki, to to jest ta rewolucja. A u mnie jest podtytuł, jak napisać, wydać i sprzedać swój e-book, tak? Czyli tłumaczę, o co mi chodzi w tytule, który jest interesujący, fajny i tak dalej, ale bez tego podtytułu no sprawia, że osoba czytająca może wyobrazić sobie wszystko, tak? Więc warto zawsze sprawdzać, czy patrzeć na swoją publikację oczami klienta, jak on to odczyta. A następna historia związana z redakcją, to czy planujesz jak planujesz sformatować swojego e-booka? Sformatowanie, czyli w jakim formacie on będzie. Czy to będzie tylko PDF, czy to będzie Mobi, czy to będzie EPUB, czyli w jakim formacie. Najczęściej produkujemy, jak zaczynamy, produkujemy po prostu w PDF-ie i tyle. I to nie jest nic złego i jest ok, ale wraz z upływem czasu może się okazać, że klienci chcą dostać audiobooka, że klienci chcą dostać w formie, bo na przykład Mobi jest na specjalne czytniki, tak? Czyli chcą twój e-book, z niego korzystać w określonych rozwiązaniach technologicznych i są potrzebne określone formaty do tego, więc warto się tym zainteresować, ale jeżeli zaczynasz, jeżeli to jest Twój pierwszy ebook testowy, sprawdzasz rynek, to nie wchodź od razu w kapitałochłonne, takie jest moje zdanie, formaty, bo no trzeba albo się tego nauczyć, albo trzeba to komuś zlecić, tylko zrób na razie PDF, który jest najprostszy do zorganizowania i zobacz, czy w ogóle ludzie się tym interesują, tak? No bo nie ma nic gorszego, jak ponieść bardzo duże koszty, a potem się okazuje, że było pięknie, cudownie, ale to wszystko. Następna historia, czy zamierzasz dołączyć bonusy do swojego e-booka? Czyli czy klient kupując dostaje coś ekstra? Nie musisz, możesz. To mogą być dodatkowe lekcje wideo, to mogą być dodatkowe załączniki, to może być jakaś dodatkowa broszura, to może być cokolwiek. Załóżmy, wrócę do tych kotów, dostajesz e-booka o karmieniu kotów i dodatkowo w gratisie otrzymujesz jakąś tam tabelę, która mówi Ci, ile kot waży, ile powinien jeść. No wow, dostałam coś takiego super, ekstra, dodatkowe wydanie, tak, dodatkowy dokument. Czy poczuję się wyróżniona? Tak, oczywiście. To czy to może być częścią e-booka? Może. A czy może być czymś dodatkowym? Może. Czy musi dotyczyć żywienia i kotów? Nie musi, może być już na przykład rozszerzeniem. Bonus może być czymś, no dotyczy to kotów, na przykład wymyślmy, no koty mają pazurki, tak, i na przykład jak pielęgnować koty, które mieszkają w domu, tak, no bo one wtedy nie chodzą po dworzu, na zewnątrz, nie drapią drewna i tak dalej, drzew. <laughs> I no, na przykład nie chcemy, żeby tępiły pazury na naszych meblach. Więc pytanie, jak to rozwiązać? I nagle tego klienta przetransformowujesz zupełnie, przenosisz w zupełnie inny obszar, chociaż też dotyczący kotów. I może się okazać, że na przykład ten produkt bezpłatny, który jest bonusem, będzie miał informację, sprawdź więcej informacji gdzieś i na przykład możesz, nie wiem, mieć sklep z akcesoriami dla kotów i ten dodatkowy dokument będzie przenosił klienta na stronę, na której na przykład oferujesz zakup odpowiednich akcesoriów dla kota. No więc zobacz, jakie możesz robić piękne połączenia. Ok, czy dołączysz dźwięk lub wideo, czyli czy twój e-book planuje być taki trochę interaktywny, czyli że ktoś po kliknięciu No, na przykład otworzy mu się film na YouTubie, albo że po kliknięciu przesłucha plik audio. Zastanów się, bo to są fajne rozwiązania i uwierz mi, większość ludzi czyta e-booki na telefonie czy na komputerze. Nie wszyscy je drukują, bo oczywiście pliki no, nie otworzą się z kartki papieru, nie? W sensie linki. Więc pytanie, czy planujesz, czy jest taka szansa, czy to jest w ogóle ciekawe, że to można zrobić tak, że dodajesz takie linki, one są na przykład filmem ukrytym na YouTubie i wiesz, że jeżeli ktokolwiek ogląda ten film, no to pochodzi to obejrzenie w sumie z tego e-booka. I to jest też ciekawe doświadczenie, jakie można popełnić, bo na przykład sprzedałaś taki e-book 1000 razy i widzisz, że film był odtworzony 2 razy. To znaczy się, że ludzie nie widzą tego linku, nie klikają lub ich to nie interesuje i nie ma sensu następnym razem to robić. Albo wręcz przeciwnie, e-book został kupiony 100 razy, a widzisz, że ten film jest obejrzany już 80 razy i liczba rośnie, czyli na przykład dużo ludzi do tego filmu wraca i ogląda go ponownie. Więc można wyciągnąć również ciekawe wnioski z takich decyzji. Czy możesz dołączyć do e-booka arkusze kalkulacyjne lub szablony? Tak, to również może być w postaci linku. Oczywiście mogą być to też no, takie szablony do wydrukowania. Czy możesz dołączyć listy kontrolne, czyli że ktoś sobie odhacza, że na przykład, no załóżmy, kocia pielęgnacja, tak? I teraz co musisz zrobić regularnie, co możesz robić rzadziej. I masz taką checklistę, że na przykład raz w miesiącu to, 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 albo raz na rok to, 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 to. I to jest też bardzo wygodne narzędzie dla potencjalnego klienta. Czy chcesz na końcu rozdziału robić ćwiczenia, na przykład po to, żeby ludzie zastosowali to, czego się nauczyli w każdym rozdziale. I jest rozdział i na końcu jest informacja na przykład wypisz teraz 3 powody, dla których coś tam. I to było omówione w rozdziale, tak? Albo jak zrobić to dla siebie i tam jakieś konkretne pytanie, tak, związane z tym rozdziałem. Czyli mówiąc wprost, motywujesz czytelnika do tego, żeby zaczął pracować swoim materiałem, bo jeżeli on będzie czytał materiał i jeszcze dodatkowo przerobi ćwiczenia, oczywiście nie każdy, nie bądźmy idealistami, no to ten człowiek będzie bardziej zaangażowany w twoje treści, będzie bardziej zadowolony, być może cię poleci, być może kupi kolejną publikację.
Więc w ten sposób też sprawiasz, że uaktywniasz swojego odbiorcę. Co jeszcze? Czy można dołączyć karty pracy? To ten sam temat, tak? Bo czasami jest możliwość stworzenia takiego dokumentu, więc dlaczego nie dać tego komuś, kto kupił Twój e-book? No i teraz rzecz ostatnia w tej naszej części redakcyjnej. Czy masz kogoś, kto może Ci sprawdzić Twój e-book, żeby na przykład zobaczyć, czy nie ma błędów ortograficznych czy gramatycznych. Nie zawsze pracując nad swoim e-bookiem mamy na to środki, żeby to komuś zlecić i zapłacić XYZ złotych. I często opieramy się o samego siebie. Warto mieć osobę zaprzyjaźnioną, która jest na przykład dobra w tych kwestiach i pomoże nam to zrobić. Jest pełno programów online, stron, na których można wrzucać fragmenty tekstów i sprawdzać na przykład ortografię. Jedną z najlepszych metod, jaką znam na sprawdzanie tego, czy ten tekst w cudzysłowie się klei, jest czytanie go na głos. Spróbuj, przetestuj i zobacz, jak Ci idzie. Mam nadzieję, że ta część redakcyjna była dla Ciebie interesująca. Pamiętaj o pobraniu tej checklisty 100 tych pytań, bo skoro to oglądasz, to znaczy, że to jest Ci potrzebne. Jeżeli ten film był wartościowy, daj lajka, zasubskrybuj kanał i do zobaczenia w kolejnym odcinku.